Ja szanuję każdego rywala, jakby nie było, no Michał też to jest chłopak, który w ostatnich latach, jeśli chodzi na poziom Polski, jest naprawdę bardzo wysoki poziom prezentuje. Sam fakt, że zrobił, nie jedzie z rankingu, a zrobił minimum na mistrzostwa, na Igrzyska Olimpijskie, to o czymś świadczy, także szanuję go jak najbardziej oczywiście jako rywala. I zresztą szanuję każdy, wszystkich swoich rywali, ale no mówię, dość, dość swobodnie dzisiaj mi to poszło, że tak powiem. Jednak to, co pokazałem parę dni temu w Chorzowie na starcie na osiemset metrów, ta moja szybkość, jak zawsze powtarzam, moja szyb-, moją bronią na tysiąc pięćset jest szybkość z osiemset metrów, także dzisiaj to potwierdziłem, dość swobodne zwycięstwo, bardzo mnie to cieszy. Nie chodzi o to, że, że wygrałem z Michałem Rozmysem, chodzi o to, jak swobodnie się czułem w czasie biegu na końcówkę. Wiadomo, że to będzie decydowało przy tych najważniejszych startach. To, co robił, przypuśćmy, Usain Bolt, szczerze mówiąc, mi się do, nie do końca podobało, nie? Ja właśnie przychodzę na bieżnię zasuwać i, i robić to sobie na bieżni, a nie, a nie żartować sobie przed startami. Także to po prostu nie mój styl, ale oczywiście każdy ma swój charakter, każdy ma swój styl. Ja robię swoje. Jestem w takim etapie teraz swojej kariery, że w końcu mogę tym się cieszyć, bawić się. Ja biegam tutaj dla publiczności, dla siebie, dla swojej rodziny, mam kontakt bliski z publicznością właśnie. Mogę się cieszyć, bawić tym bieganiem i to jest właśnie piękne, bo w końcu sobie na to zasłużyłem. Ja nic nie muszę już udowadniać, mogę się po prostu tym bawić. Ja to ciągle powtarzałem od momentu, kiedy zdobyłem medal Mistrza Świata w Doha. Jeśli potrafiłem go zdobyć w takim biegu, czyli najszybszym biegu w historii rozgrywanym na Mistrzostwach Świata na dystansie tysiąc pięćset metrów, no to czemu nie powtórzyć tego w Londy, w Rio, nie, przepraszam, w, w Tokio. Myślę, że mocniejszego biegania już niż było w Doha nie będzie. Skoro tam to zrobiłem, to czemu nie tutaj w Tokio? Młode wilczki ciągle atakują i bardzo mnie to cieszy. Jak widać, to co powiedziałem też w Chorzowie, tam w, który, w którymś wywiadzie. Cieszy mnie bardzo, że młodzi tak biegają. Mam tu na myśli Różnickiego, czy Borka, czy Patryka Dobka, bo prawda jest taka, że to, to my wykształciliśmy w Polsce ten nawyk właśnie, że tak powiem w cudzysłowie, bycia mistrzem. Ja razem z Adamem Kszotem. Skoro od piętnastu lat jesteśmy na scenie, od piętnastu lat zdobywamy medale Mistrzostw Europy czy świata, młodzi zawodnicy to widzą, no skoro Lewandowski może, skoro Kszczot może, no to ja też mogę, no my też możemy. Także jest tym moja malutka cegłóweczka, bardzo się cieszę. Eee, no i czas na nową zmianę pomału, nie ma co się oszukiwać, mam trzydzieści cztery lata, ale oczywiście za darmo, za darmo ze sceny jeszcze nie będę schodził, będę walczył o swoje i jeszcze troszeczkę mi zostało.